Witam, witam, tu Marian, Tysiące Płyt. To jest recenzja Run D M C, album Down White with the King. Moim zdaniem to jest najlepszy album, jaki wyszedł w historii hip-hopu. Jak słucham, to się cały trzęsę z podniecenia. Super jest kawałek za kawałkiem, po staremu, starym stylu wydana okładka. Jest piętnaście kawałków, wszystkie są na poziomie jakości Supermana samego. Normalnie kozacki album, chociaż kozacy nie nagrywali. Jest, yy, no jest jak to jest. To jest z dziewięćdziesiątego trzeciego, edycja z dziewięćdziesiątego dziewiątego. Bardzo dobry album. Polecam każdemu. Wszystkie kawałki są identyczne. Znaczy nie identyczne w sensie, że tak samo grają też, tylko że identyczne w poziomie wydania. Ocena jest dziesięć na dziesięć. Polecam wszystkie kawałki Run D M C. Każdy wie, jaki jest skład. Jakby nikt nie, jakby ktoś nie wiedział, to jest masakra tego zespołu. Subskrybujcie. Nie będę mówił. Pa! La la la.